Witam serdecznie, tutaj Extremum Game, kontynuujemy przygodę z Falloutem 4. W dzisiejszym odcinku już skończyliśmy eksplorację terenów na Morzu Blasku i postanowiłem, że wybierzemy się w tajemnicze miejsce. Otóż to miejsce znajduje się w tą stronę. Czy to jest bandyta? Dobra, ściągniemy go. Cholera, uciekł. Chyba w tym miejscu. Szukajcie. No gdzieś tutaj. Kurczę, muszę bronić punktu kontrolnego. No dobra, obronię ten punkt kontrolny. Pomożemy. Nie wiem komu. Do kogo mam strzelać? Do ciebie? Nie, w łeb. A nie, co tu się dzieje? O co tu chodzi? Strzelisz do niego? A, wiadomo, że nie. Coś jeszcze? No nieważne. Szukamy tego tajemniczego miejsca. Gdzieś się tutaj znajduje. Może tu. A może mnie oszukali. Może w całkiem innym miejscu. A, mój błąd. To nie w tym miejscu się znajduje, tylko tutaj. Dobra, idziemy do tajemniczego miejsca. Tak, w tą stronę. Nieopodal tego miejsca coś spadło z nieba, co można było zauważyć. A na horyzoncie już widzimy, że na drzewach tli się ogień. Coś tu wybuchło. Dziwna niebieska poświata. Cóż takiego to jest? Nie, to tylko blacha. No nieważne. <laughs> Idziemy dalej. Czyżby statek kosmitów?
UFO. Proszę, podkład z filmu Archiwum X. No dobra. No ale tak, UFO się rozbiło. No ale gdzie ci kosmici są? Na miejscu kosmity gdzieś bym się schował. W tej jaskini znajduje się, proszę państwa, niespotykana istota. Włączmy latarkę. I użyjmy Steelboya. Steelboya, czy jak to się tam nazywa. Mamy Steelboya? Mamy. W ogóle to pierwszy raz używam go w... Patrzcie, tam jest kosmita. On jest w ogóle martwy. Chyba mnie zauważył i tak ciulas. Obcy. A, tam gówno mi zrobi, nie? A, to nie do mnie strzela. Tylko z warda. No ten obcy nie był twardy, nie? <laughs> Kozłar, coś ty zrobił. Czemu go zabiłeś? UFO. To więc tak wyglądają kosmici. I mamy od niego pistolet laserowy, blaster obcych, który można przerobić. 99 obrażeń. O kurde, 99 ma. Panie.
Well, hello there.
No i pociski do niego. Tu. Mamy nowego przyjaciela. A w sumie taka ciekawostka, jeżeli chodzi o to miejsce. Bo ten przeciwnik nie był zbytnio trudny. A weźmiemy sobie ze sobą go. Może zabierzemy go do sanktuarium. No nie, zgubił się. No i w sumie taki krótki odcinek dzisiaj zrobimy sobie o kosmitach. A w następnym odcinku przejdziemy się w inne, ciekawsze miejsce. Także trzymajcie się ciepło. Cześć!